Park Gołębiów, który projektowałem. No nie sam. Tu było grono chyba trzech osób. Tu jest małe przejście, mały przepust. Natomiast tutaj udało mi się uratować to zadrzewienie. Ono miało być pierwotnie do wycięcia, ale później gdy przejęliśmy to od Wydziału Inwestycji, tutaj nadzór i zrobiliśmy taki projekt zastępczy, no to udało mi się przekonać, że te wierzby, bo wtedy one były po prostu tylko i wyłącznie zadrzewieniem, 4-5 metrowymi krzakami, no miały być wycięte. Miało to być pusto według tego projektu, który wtedy był robiony. My zrobiliśmy projekt zastępczy. No i ten fragment udało mi się uchronić przed wycięciem. Także te wszystkie drzewa, jak na nie patrzę tutaj, na tę część skweru, no to mam tą świadomość, że to właściwie coś udało mi się zrobić, coś udało mi się zatrzymać i coś ocalić. Chociaż tam dalej już jest teren już zupełnie otwarty. No a teraz cieszy. Nie cieszy mnie tylko, że te rzeźby, które tutaj były z liceum plastycznego, a tam są piękne rzeźba krokodyla tutaj, a dalej dinozaur i rybę na talerzu, czyli znak chrześcijan, gdzieś są wrzucone w krzaki. Takie rzeczy należałoby pielęgnować i należałoby po prostu postawić tabliczkę, kto je wykonywał, jacy uczniowie. Może to są już uznani artyści w Polsce, a my o tym nie wiemy, że tutaj ich rzeźby znajdują się na terenie tego parku. A muszę tu kiedyś przyjechać, ale nie w nocy, tak jak dzisiaj, i pooglądać je. Może dla Was je sfilmuję.